Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na naszym kolejnym wydarzeniu, które organizujemy jako Krajowy Punkt Kontaktowy LIFE. Jest to pierwsze z serii wydarzeń poświęconych inkubatorowi wniosków LIFE. Proszę Państwa, przejdziemy od razu do zaprezentowania programu naszego dzisiejszego spotkania. Chciałbym bardzo serdecznie przywitać wiceprezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, pana Artura Lorkowskiego, który za chwilę powie do Państwa, skieruje do Państwa słowo wstępne. Potem wysłuchają Państwo wystąpienia moich kolegów i mojego kolegi, koleżanek z zespołu. Najpierw pan Radek Domagała przedstawi Państwu prezentację na temat programu LIFE, takie wstępne informacje z tego zakresu. Potem przejdziemy już do inkubatora i koleżanka Anna Dmitruk-Wawrzynowska przedstawi Państwu warunki i zasady udzielania dofinansowania w ramach tego narzędzia. Dzień dobry, panie prezesie. Panią Anię Państwo przed chwilą widzieliście. Za chwilę, około 11 pani Joanna Mazurek przedstawi Państwu kryteria oceny wniosków. Joasia, jeżeli możesz się pokazać, to proszę Cię bardzo. Witam serdecznie. Potem będzie sesja pytań i odpowiedzi. Tutaj przewidzieliśmy około 20 minut na zadawanie pytań i udzielanie odpowiedzi. Potem będzie przerwa, a następnie przejdziemy do planowanej tematyki programu LIFE w obecnej perspektywie finansowej i wysłuchają tutaj Państwo serię trzech prezentacji. Pierwsza z obszaru przyrody i różnorodności biologicznej, druga z zakresu gospodarki o obiegu zamkniętym. Tutaj pan Radosław Domagała tę prezentację przedstawi i podprogram Klimat przedstawi Państwu pani Anna Dmitruk-Wawrzynowska. Przewidzieliśmy następnie pół godziny na sesję pytań i odpowiedzi i 15 minut przed 14 planujemy podsumować nasze spotkanie, zaprezentować Państwu, co dalej i mamy nadzieję około 14 zakończyć dzisiejsze wydarzenie.